Te filmy, które Państwo widzieliście, zostały nadesłane przez naszych przyjaciół w Libanie i one obrazują to, o czym słyszymy w mediach, że po raz kolejny ten kraj pogrążył się w potężny kryzys. Rozpoczęła się regularna wojna Izraela z Hezbollahem. Są bombardowania południa Libanu, bombardowania wschodu Libanu, bombardowania również dzielnic samego Bejrutu, stolicy. To wywołało olbrzymi kryzys migracyjny, olbrzymi kryzys humanitarny przed nami. Wszyscy wiemy, jak Liban jest ważny dla chrześcijan. Jest to kraj z dominującą mniejszością chrześcijańską maronicką, z jedyną tradycją wschodnią, która od samego początku do samego końca pozostaje w jedności katolickiej z Kościołem łacińskim. Z tego kościoła maronickiego pochodzi święty Szarbel, bardzo popularny również wśród chrześcijan Kościoła rzymskokatolickiego. Jan Paweł II napisał o Libanie, że to nie jest tylko kraj, że to jest misja, że to jest zadanie, bo rzeczywiście ten kraj powstał po II wojnie światowej jako pewien eksperyment, żeby sprawdzić, czy chrześcijanie, sunnici i szyici mogą razem współtworzyć państwo. I niestety z dekady na dekadę ten eksperyment okazuje się porażką. Natomiast cały czas w Libanie są ludzie, którzy pamiętają, że Liban jest zadaniem, którzy nie chcą wchodzić w te konflikty, nie chcą wchodzić w te wojny, w te napięcia, ale cały czas myślą o tym, jak budować jedność, jak wspierać się nawzajem i te trudne sytuacje są dla nich szczególnym wyzwaniem.
Obecność łódzkiej Caritas Domu Wschodniego, obecność Archidiecezji Łódzkiej na Bliskim Wschodzie trwa już kilka lat, a w Libanie wszystko zaczęło się od strasznego wybuchu w porcie w Bejrucie. Pamiętamy te zdjęcia, one obiegły wszystkie media i uruchomiły wielki strumień pomocy.
A przez to, że Dom Wschodni jest na miejscu, był na miejscu wtedy, mogliśmy rozpocząć pracę u podstaw z ludźmi, którzy potrzebowali naszego wsparcia. Wszystko w oparciu o lokalną wspólnotę chrześcijan, o parafię Świętego Michała w Bejrucie, z którą do dziś pracujemy i prowadzimy pomoc nie tylko mającą na celu odbudowywanie tego, co zostało zniszczone, ale dzisiaj dzięki obecności na miejscu możemy przygotowywać się do długofalowej pomocy, którą będziemy świadczyć dla tych, którzy nie są żadną stroną konfliktu, który dzieje się w tej chwili w Libanie. To bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, żebyśmy o tym wiedzieli. Te działania, do których się przygotowujemy, te działania, które rozpoczynamy razem, są konsekwencją naszej obecności w Libanie. Jak pamiętacie, 2 lata temu arcybiskup GrzegorzRyś, dzisiejszy kardynał GrzegorzRyś, odwiedził razem z nami Liban, odwiedził Bejrut, spotkał się ze wspólnotą chrześcijan na miejscu i dziś po raz kolejny jako nasze zadanie, jako nasze zobowiązanie wobec tej wspólnoty chcemy Was zaprosić do pomocy, która jest potrzebna w czasie, która nie może się ograniczyć tylko do doraźnej pomocy zapewnienia żywności, czy schronienia, czy łóżek dla tych, którzy migrują i nie mają tej pomocy zabezpieczonej. Będziemy chcieli z nimi być, tak jak przez ostatnie 4 lata, na dłużej, bo taka pomoc jest bardzo potrzebna.
Wizyta księdza kardynała w Libanie była związana również z tym, że nawiązaliśmy kontakt z chrześcijanami, którzy mieszkają na południu Libanu. Nasze pierwsze projekty realizowaliśmy z parafią świętego Michała w Bejrucie, natomiast niebawem poznaliśmy ojca Józefa i sugerowano nam, że mamy się udać na południe, bo tam już od czasów wojny domowej i pierwszego konfliktu Libanu z Izraelem mieszkali chrześcijanie, którzy nawet nie byli w stanie odbudować kościołów zniszczonych w trakcie tamtych bombardowań. I wtedy widzieliśmy, jak ta wspólnota chrześcijańska jest zaczynem jedności, jak oni starają się otwierać swoje społeczności, swoje szkoły na również muzułmanów, tak żeby budować jedność i uniknąć właśnie takiej sytuacji, że z zewnątrz, przez jakąś wielką politykę, ta mała społeczność libańska będzie skłócona i podzielona. Dlatego ta pomoc, którą będziemy kierowali, będzie pomocą realizowaną razem z chrześcijanami, którzy w ten sposób działają, którzy starają się budować mury, przezwyciężać podziały, tak żeby Liban na nowo był tym zadaniem, które zostało mu powierzone, krajem, który jednoczy, który scala, który buduje jedno państwo, jedną społeczność, mimo tych różnych podziałów. Dlatego nasza pomoc, którą chcemy kierować, nie jest tylko pomocą doraźną, ale też pomocą wsparcia edukacji, pomocą wsparcia młodzieży, która zostaje w Libanie, z której jesteśmy tak dumni, że nie myślą o tym, żeby uciec, żeby wyjechać jak wielu pozostałych, ale chcą właśnie pracować jako terapeuci, chcą też kształtować młodych, chcą też być przykładem dla innych.
Więc ta długofalowa pomoc, która po tej wojnie, która teraz się toczy, będzie niesamowicie ważna dla tego kraju libańskiego, jest nam wszystkim bardzo potrzebna. Dlatego apelujemy o wsparcie, apelujemy o wasze zaangażowanie, o jakiekolwiek środki, żebyśmy dalej mogli być razem z Libańczykami i wykonywać ich i naszą misję w tym kraju, który jest tak dla nas wszystkich ważny.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że czas nas nie oszczędza. Jesteśmy jeszcze w trakcie, kiedy wszyscy borykamy się z powodzią. Uruchomiliśmy wielki strumień pomocy dla tych, którzy w Polsce cierpią z tytułu powodzi. Ale pamiętajmy, że są na świecie chrześcijanie, którzy w tych miejscach u źródeł, u absolutnego początku naszej wiary są i czekają na naszą pomoc. Jako wspólnota łódzkiego Kościoła, jako wspólnota wierzących z różnych stron Polski i świata możemy kolejny raz zaangażować się w tę pomoc, rozłożyć ją w czasie, bo jest bardzo potrzebna. Potrzebna tym, raz jeszcze chcemy to podkreślać, którzy nie mają żadnego związku z tym konfliktem, chrześcijanie, którzy są ofiarami tego, co dzieje się poza nimi.
Będziemy bardzo wdzięczni nawet za nieduże ofiary. Ja gorąco zachęcam tych, którzy myślą, że 5-10 zł nie zrobi dużej różnicy. Naprawdę każda złotówka, która będzie przekazana, czy to do Caritas Archidiecezji Łódzkiej, czy do Stowarzyszenia Dom Wschodni, będzie służyła nie tylko pomocy konkretnym ludziom, ale też budowaniu pokoju, budowaniu naprawdę tego świata, który z zewnątrz jest niszczony, ale tak, żeby odbudować nie tylko mury, nie tylko domy, ale żeby też odbudować sposób myślenia, który drugiego człowieka traktuje jak brata.
I ci, którzy są z nami w tej misji od wielu lat, wiedzą też, że właśnie obecność Domu Wschodniego, Caritas tam na miejscu, relacje, które są nawiązane, relacje pomiędzy głową łódzkiego Kościoła i proboszczami tych miejsc, o których mówimy, są gwarancją, że te pieniądze będą spożytkowane najlepiej, najefektywniej jak można. Bądźcie z nami po raz kolejny, pomagajmy długofalowo temu Kościołowi, który jest w potrzebie.
Dziękujemy.